Cześć wszystkim, z tej strony Konrad FX. Zapraszam do zapoznania się z kolejnym dniem tradingowym, który spędziłem na rynku DAX-a. 2 października, godzina 8:50, czyli też chwilę przed rozpoczęciem się sesji o godzinie 9. Zobaczmy, co się wydarzyło. Jesteśmy na najwyższym range'u na rynku DAX-a. Wczoraj wygenerował się bardzo silny impuls spadkowy, mierząc od sygnalnej, doszedł on do poziomu S4, czyli jest to według metodologii CAPP pełny zasięg impulsu spadkowego. W dalszej kolejności są dwie możliwości w tym momencie. Albo wygenerowanie korekty wzrostowej i dalsze spadki do poziomu S5, albo dalej kontynuacja spadków do poziomu S5. Pamiętajmy, że jesteśmy w najwyższym range'u, więc tutaj troszeczkę może nam zająć ten ruch. Być może się wygeneruje dzisiaj, być może zajmie co najmniej 2 dni na wygenerowanie takiego schematu. Natomiast no, dzisiaj musimy założyć sobie jakiś scenariusz, zatem na ten moment będę obserwował otwarcie. Pierwszy scenariusz jest taki, że ta świeca, ten bar zrobi się zielony i wówczas nastąpi ruch w górę. Ruch w górę oczywiście do poziomu R3 mierzonego z zielonej sygnalnej, która w tym momencie jeszcze nie jest zieloną sygnalną i wtedy wówczas w tym rejonie będę szukał czerwonej sygnalnej i zejścia w dół. Czyli sam ten ruch, tak jak sobie wczoraj mówiliśmy, sama taka korekta jest dosyć spora, bo jest to co najmniej 90 punktów, więc już w tym momencie można szukać gdzieś tam tej swojej dniówki na wzrostach. Natomiast może mieć również miejsce taki scenariusz, że rynek wcale nie wygeneruje z tego miejsca korekty wzrostowej, tylko zacznie od razu spadać do poziomu S5. Zatem na niższym range'u należy obserwować sytuację. Widzimy, że już na niższym range'u pojawiła nam się piękna korekta wzrostowa i właśnie mierzenie z tego range'a, high range'a powinno wyglądać w następujący sposób, zaznaczając tą sygnalną czerwoną. I dalsza kontynuacja, prawda, spadków aż do poziomu S5 najwyższego range'a, czyli mniej więcej do tych poziomów. Zatem ruch naprawdę obfity, bo jest to ponad 150 punktów. Natomiast tak jak mówiłem, pamiętajmy, że istnieje możliwość wygenerowania zielonej sygnalnej na najwyższym range'u, czyli jak gdyby ten ruch spadkowy z tej sygnalnej wcale nie musi zostać wygenerowany od razu. Mogą nastąpić wzrosty, może nastąpić korekta i dopiero spadki. Zatem na ten moment mierzenie wygląda prawidłowo z tej świecy. Po zejściu na najniższy range wygląda to w ten sposób, czyli już widzimy, że wyszliśmy z konsolidacji i czekamy na otwarcie sesji o godzinie 9. Bardzo niska zmienność, więc wszyscy inwestorzy No, nastawiają się tutaj na otwarcie rynku i dalszego ruchu na tym indeksie. Dzisiaj z tego, co patrzyłem w kalendarzu makro, żadnych ważnych danych nie ma, więc nie będę zwracał na to całkowicie żadnej uwagi. Czekam na otwarcie i będę obserwował, co się będzie działo. Czyli jak gdyby no, w tym momencie można powiedzieć, że są dwa scenariusze do rozegrania, albo na longi, albo na spadki, czyli tak jak zawsze. Natomiast no, mamy już sprecyzowane mniej więcej miejsca i czekamy tylko na ruch ze strony rynku. Jestem ponownie, godzina 9:20, już po otwarciu sesji w godzinie 9. Widzimy, że rynek wygenerował bardzo silny ruch spadkowy. Ta sygnalna, o której sobie mówiliśmy poprzednio, no w żadnym wypadku nie zrobiła się zielona i rynek nie wygenerował ruchu wzrostowego i podąża do poziomu S5, czyli tak jak zakładaliśmy drugi scenariusz. Po zejściu na niższy range widzimy, że również ta korekta, o której sobie wspomnieliśmy, zaczęła pracować i rynek z tego miejsca zaczął bardzo dynamicznie podążać w dół. Zaraz po otwarciu w ogóle nie pojawił się popyt. Chwilę po odczekaniu pierwszych minut na tym rynku postanowiłem zająć pozycję zgodnie z metodą kapy. No i tak się ułożyło, że dzisiejszy dzień tradingowy mam już zakończony. Wyglądało to dokładnie w ten sposób. Harvest wszystko za mnie zrobił, czyli potargetował pozycję, ustawił stop lossa, take profita i później ją zamknął na virtual TP. Bardzo wysoka zmienność skutkowała tym, że postanowiłem zająć pozycję. Przyjrzyjmy się jej jeszcze. Ona została zajęta dokładnie z tej sygnalnej. Te zielone linie, które sobie tutaj oznaczyłem, wynikają z klastra, z SR, z dodatkowego poziomu S3, z wyższego range'u, czyli wszystkie te składowe, że tak powiem, które tutaj zbudowały tą konfluencję, były, tak jak zawsze tego wymagam. Jedynym ryzykiem było to, że mój take profit, czyli poziom S5 na low range'u wypadał poniżej poziomu S4, jednak uznałem, że zmienność sobie z tym poradzi i też wiedziałem, że jeżeli dojdziemy już do S4, a było bardzo wysokie prawdopodobieństwo dojścia, to wówczas będę mógł sobie zacieśnić stop lossa, czyli zmniejszyć ryzyko zgodnie z założeniem, to też było jakimś tam dodatkowym profitem, zatem postanowiłem otworzyć tą pozycję. Oczywiście musicie pamiętać, że nie zawsze jest to dobry pomysł, muszą być do tego odpowiednie warunki, bo według metodologii CAPP i podstawowych założeń ruch spadkowy z wyższego range'a kończy się przy poziomie S4, więc istniało tutaj prawdopodobieństwo, jeżeli pojawiłby się tutaj większy popyt, że ten rynek nie przebił poziomu S4, tylko dopiero zaczął budować wyższą korektę na wzrosty, to mogłoby skutkować wyrzuceniem z pozycji i zaliczeniem stop lossa. Niemniej jednak tak się nie stało. Zarobiłem 28,5 punkta. Jestem bardzo zadowolony z tego. Dzień dzisiejszy tradingowy mam zakończony, jest godzina 9:25. Życzę wszystkim takich trade'ów. Dzięki wielkie i do następnego razu.